Siema, jestem Fikusek i kojarzycie może gierkę The Finals, czyli gierka, która miała być hitem, przełomem i tak dalej. No to aktualnie jest ona możliwa do zagrania i nie jest już to beta, tak jak kiedyś to właśnie nagrywałem. I właśnie jestem już w tej gierce i tak, akcja wygląda następująco. Czy się coś zmieniło w samym interfejsie? No nie wiem, w sumie wam powiem, bo osoby light i wiecie, wszystkie mają chyba te same bronie, nic nie jest zmienione i tak dalej. Może, nie wiem, to dodali, choć nie jestem pewien, już nie pamiętam. I tak, akcja wygląda następująco. Osoby, które grają w betę, nie mają itemów żadnych, jeżeli chodzi o wizualizację. Jeżeli chodzi o Battle Pass, no to mamy tutaj takie ciekawe tutaj rzeczy właśnie, no tylko, że ciekawe właśnie, tylko dla premium. Jeżeli chodzi o sam Battle Pass, kosztuje on 42 zł i macie właśnie takie itemki. Najlepszym skinem według Battle Passa jest ten skin. Moim zdaniem wygląda spoko, lecz tutaj na tym właśnie, na tej ilustracji wygląda o wiele lepiej. Mamy też takiego jak aliena i mamy taką oto panią, więc no, skiny jakieś są, nie są może przesadzone, nie ma ich dużo, ale wiecie jak to jest. Jeżeli chodzi o te skiny, które już były, no to są na przykład o tu ten skin, no to jak sami widzicie, jest on za prawdziwy hajs 2200, a 2200 to jest około 80 zł, więc no nie jest za fajnie, ale dobra, my skupmy się dzisiaj na grze, odpalmy sobie, nie mogę tego, muszę zagrać w ten mecz, dobrze, crossplay, coś tam, chuj z crossplayem, gramy, możecie zostawić subskrypcję, lajka, no i co, lecimy. Ogólnie jeżeli byście chcieli zobaczyć ten tryb, bo moim zdaniem jest on lepszy niż ten, no to napiszę w komentarzu, a sobie nagram również kolejny odcinek, może nawet ze nami, może nawet w trzyosobowej ekipie, no się zobaczy, nie? Ogólnie sama gra ma mieszane recenzje, no mieszane tak, no nie można aż powiedzieć, bo 70% prawie, no ale według Steama jest to mieszane. No i ogólnie ludzie tutaj zachwalają i tak dalej, lecz no według wielu ludzi właśnie, co dają lajka w dół, no beta była po prostu lepsza, lepsza optymalizacja, lepsza grafika, a ja sam nie wiem. Więc dobra, zacznijmy tryb. Okej, muzyka już jest, okej, siema, jestem. Akacz, no nie chcę akaczem <laughs> grać. Wolę już chyba tego rewolwera, choć nie wiem, co to są za głosy w ogóle, kurwa, jakieś takie... Nie wiem, propos samego mam Michaela jakiegoś innego, więc... No, prawie ten sam nick co u niego na GTA, ale dobra, my lecimy. Okej, już widzę, ktoś tu sobie kupuje skiny. No, <laughs> większa ilość bambików będzie, ale było chyba by normalne. Dobra, jeżeli chodzi o te głosy, trochę dziwne, ale dobra.
Nie wiem, czy ja w ogóle będę mógł kogoś zabić. Dobra, sobie trochę ściszę te słuchawki.
Right on the money, Scotty. Speed is key.
Naprawdę głośno w chuj jest u mnie. Bynajmniej. Dobra, czułość myszy jest do zmiany, to już widzę. Ale to jest mój pierwszy meczek w to, bo chciałem też na żywo sobie zrecenzować, tak to nazwę, tą gierkę.
That was our first elimination of this match, and in all likelihood, not the last.
Z tego co widziałem, bronie wszystkie praktycznie mają mniejszy damage. Ja widzę, że kurwa trafić się nawet wroga nie da. Ten celownik też jest dojebany, wam powiem. No nie mogę typa kurwa trafić. No dostał w końcu, ja pierdolę, za którym razem?
Going things up.
Nie wiem kurwa, co ja gram. Nie wiem, ale udało mi się tak zabić tak jak typa, nie? To jest w ogóle jakieś pojebane, dobra. Biegniemy. Nie wiem, może rewolwer nie był dobrym pomysłem, skoro się nim kurwa trafić nie da. Masakra kurwa. Dobra, wdaj. A patrzcie, tu taka czułość myszy, a na meczu kuźwa jakieś jajo. Się kuźwa ruszyć myszką nie da. No spinguję mu. Nie oklepa. Dobra, dajcie spawna. Jak to się... Dobra, ślizg na C. Słyszę jakiś głos, ale to mój, dobra. W ogóle też mam taki skład, że kuźwa jeden tank, jeden low i ten default ziomek. Spoko. 10 koła tam se lata. Dobra, myślałem, że to był wróg, ale dobra. Jak mi się coś pierdzieli w głowę. Dobra, tu jest 10 koła. I chłop z tym biegnie. Kurwa. Rozpierdol. Dobra, trzeba się chwilę ewakuować, żeby postać się uleczyła. Też ja mam defaultowe kurwa itemy, nie? To jest jajo, nie? No dobra, biorę bekę. Gościu leży, się nie spodziewał tego.
I guess some plays do go out of fashion.
Dobra, high ground chciałem przyjąć, ale gówno nie high ground przyjąłem. A, on to wziął. Dobra, nieważne. Myślę, że ja, ale dobra. Mam defibrylator, więc spoko, ale... Wolałbym tego granata, co jest ten, nie? Wolałem tego granata, co daje mi WH. No spoko. Zawsze lubiłem tym się bawić. Nie no, gra chodzi normalnie, ma 1660 Ti. Gra chodzi w 100 klatkach, 80, 70, no dobra, ale są normalne, fajne klatki, nie? Jak ta gra, która wyszła przed chwilą i jest taki rozpierdol, nie? Coś tam dostał. Nie wiem, co to jest w ogóle za granat. Rzucę nim. Pojebane. To jest typ.
Let's go out there.
Był typ, ale nie ma. Rocker dostał. Ja też dostałem. Kurwa, ale mój team skampiony w bazie. Dobra, chociaż Heavy'ego sobie zabiłem. Czy mogę rzucić Sonar Grenade? O, wezmę to zamiast tego. Zamiast defibrylatoru. Niech będzie defibrylator, może się przyda. Pamiętam, że w becie nienawidziłem kałacha. Tak gówno było. No to jest spoko, nie? No da się zabić wroga. Nie jest to ten trudne. Łatwiej niż kuźwa rewolwerem. Rzucę sobie sonar, żeby zobaczyć, co tu się kurwa dzieje. Napierdalam mu po plerach. Nie ma podchodzenia mi tu do bazy.
Jump pad here.
Heavy tam był. Kurwa. Klepa z botem. Fuck! No kurwa! Ammo mi się akurat skończyło! Najbardziej bezsensowna walka to była ever, ale dobra. <clears throat> No nie ma swoich hitów też, kurwa. To jest to właśnie. Czemu gracze grający w bety nie są jakoś, nie wiem,
It's in. The Powerhouses make a bold statement with the first cash out of the match.
zrekompensowani? Czy coś tam, nie wiem. To kurde, trochę ból zostaje po tym, że wiecie, miałeś fajne itemy, fajną twoją postać, miałeś już stealingowane te twoje bronie.
Uphill battle awaits the Retros as they've lost all members except for one.
A teraz, kurde, zaczynasz od początku. No, szkoda, ale gra się dalej spoko, choć wydaje mi się, że w movement jest nieco zmniejszony. No, wydawało mi się, że tam w tamtej części jakoś każdy biegał szybciej
A bit of virtual catastrophe for the Retros.
i większy rozpierdol był przez to.
Team White.
Nie wiem, schodzę tu. No dobra, to nie to piętro nawet. Tylko to piętro, dobra.
A long-awaited return to the arena for the Retros.
What the fuck, co to za kampa była?
Outgoing sonar check.
The Powerhouses are flexing at Vault 2.
Gościu w ogóle rage quita jebnął. A to się tam otwiera nam. Tylko właśnie. What the fuck, jak się przestraszyłem. Michael. Nie odpierdalaj głupot. Mogę tu piknąć, kurwa? Albo F-ką to się pikuje, nie A. E. Zjebałem.
Nice try. Ale ma trochę więcej HP od ciebie. Kurwa, to jeszcze jeden. Nie mam leczenia. Jakoś wolniej mi się wydaje, że też się leczy. Czy może mi się wydawać? Jeden ziomek nieźle wleciał.
Sturdy stuff out there. The powerhouses have started a cash out.
Biorę bomba. Widziałem typa. Fajnie by jakby dostał. Ogólnie celownik sobie sam spersonalizowałem, choć nie widziałem opcji zmniejszania go nawet.
That's not a cash out station.
Talk about putting your money where their mouth is. Scanning that area.
There's one.
Nie wiem, jak się kurwa biega tam na górę w ogóle, ty. Tylko tu są schody.
Jump pad ready. Scotty, we've got strategies at play.
Mój teamek, no właśnie, w pizdę dostanie i co? To go uratuję. Wyjazd. Uratowany. O kurwa.
Fighting for fame is the Mighty's last standing contestant.
Oj, oj, oj.
Team wipe calamity for the Mighty.
Ale rzeź, wypierdzielać.
They sure look butting in on that play, Scotty.
Dobra. Jarający się granat. Fuck. Spadło. Co się dzieje?
Great move there by the Retros, stealing that cash out.
Nie, to nie jest nasze!
Remember, that's illegal in many jurisdictions, but not here.
Kurwa. No, launchpad, kurwa, działasz! Dobra. Michael to bierze. Leczę dziada. On mnie też, więc jest dobrze. Aj! Trzeba się schować. Michael nie żyje.
It's all over, folks.
Winners!
That's a wrap.
Easy! <laughs> Ale kuźwa, jak ten budynek tam skakał.
With fame and fortune on the line today, our contestants sure gave us a great show.
<laughs> To się nie dało, to nie? Ja pierdolę, dobra, zajebiście. <laughs> Udało nam się wygrać. Combat score, no kuźwa, dosyć spory. Objective score, no Michael tutaj dominował i supportował też, ale my tutaj z tym drugim ziomeczkiem najbardziej klepaliśmy wrogów. No i co, udaje nam się wygrać, kuźwa. 2 do 0. Escape to skip, no nie mogłem za bardzo tego wklikać. Ale dobra, każdy na Steamie gra, tam ci nawet wyszli, kuźwa, się poddali, no nie ma co. Gościu aż mnie zaprosi do znajomych, dobra, więc mamy Epic Charm. Dziękuję za to, że się zarejestrowałeś, dobra, 150 dolarków premium, więc spoko, ale gówno za to zdobędę. Mam nadzieję, że jakieś te premium punkty będzie się dało też wbijać, oprócz tego, że w Battle Passie jest, jak liczyłem właśnie Na przykład macie tu free itemy też w Battle Passie, wiadomo, nie? No tu macie właśnie te multiboxy, no to naliczyłem chyba 425 ich było, albo 375. Teraz coś takiego to było, jak to liczyłem przed odcinkiem. Więc co, no ogólnie nie ma tutaj szału dupy nie robi, nie? Ale no... Dobra, ten strój uznajmy, że weźmiemy. Jak na to, że wiecie, tu te stroje no kosztują 1600 na przykład, nie? Albo 2200, no to bez przesady, nie? No dobra, to są jakieś tam pasy, nie? Ileś itemów to ma, ale no kuźwa, wiecie. No tak sporowo, nie? Dobra, weźmy sobie jakieś włosy. Kurwa, co ja mam w ogóle za grafikę? Też tak mówię, że gra fajnie chodzi, ale też na jakiej grafie ja tu gram? Na low, o kurwa. Trzeba zmniejszyć, kurwa, zwiększyć. Pierdolę. To teraz to może bez kitu się gra zesra. Jeżeli chodzi o te... A propos tych włosów miałem ja... Jak sami widzicie, chyba teraz ich nie mam, nie? Bo są kuźwa w Battle Passie za hajs prawdziwy. Pojebane, ale te głosy w tle teraz takie zjebane, nie? Wam powiem. Jakbym grał mecza. Dobra, załóżmy, że te włosy będę miał XD. Brązowe oczy, ale czy nie wiem, czy to w ogóle coś zmienia. Czapeczka. Dobra, co wezmę. <laughs> No, ale no, nie ma tutaj nic praktycznie za darmo. Oprócz tych rzeczy, co teraz właśnie mam ubrane. Szkoda, no. Glowsy, kuźwa. Dobra, chuj w to. Więc tak, no tak jak mówię, tu te punkty da się zdobyć, wiadomo, zajebiście, można sobie kupić właśnie nowe bronie, ja uwielbiałem tego shotguna, ale tak, żebym mógł sobie w lajcie zmienić i na przykład lubiłem w chuj katanę, albo no, snajpa, ale ona jest odblokowana. Nie wiem, co to jest za bardzo, throwing knife, nie wiem, czy to w ogóle nawet było. I też tak patrzę, że nie mam za bardzo katany, chyba że to jest jako katanę, bo już nie pamiętam, trochę nie grałem. Ale sobie kupię taki mieczyk na poziomie 6. Kiedyś chyba było do 5 mi się wydaje. Chociaż może nie. Jak teraz patrzę po innych skinach, to chyba może nie. Nie wiem, nieważne. No. Do mediuma. Zipline. Pyrogranat. No właśnie, to jest to. Dobra, ale no, tak właśnie wygląda ta gierka. Ogólnie bym mógł sobie jeszcze odpalić tutorial, żeby w ogóle zobaczyć te FPS-y, nie? Bo gra może jakoś inaczej działać, ale dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostaw lajka, suba, dzwona i siema.